Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Prawdopodobnie, nie jestem pewien, ostatni odcinek z Detroit Become Human. No i co, nie przedłużam, zaczynamy. Jesteśmy w tym samym miejscu. Tutaj, gdzie jesteśmy właśnie Karą.
Step forward when you hear the signal. You got it? I don't want to tell you a second time. Come on, let's go. Move.
Goście go walną, ale oni nie czują bólu, więc w sumie to nic mu to nie dało. Jesteśmy ostatni w kolejce mniej więcej. Dobra.
Is Marcus really going to come and save us?
He'd never abandon his people.
No to na pewno. Marcus walczy.
He'll come. I know he will.
Kara!
Gdzie ona jest? Jest też daleko.
Alice!
Kara!
No, Alice, don't move!
Nie, nie ruszaj się.
But I'm scared.
Spokojnie, jesteś jedną z ostatnich.
I know you're scared, Alice, but you have to trust me. Stay where you are, okay? Whatever happens, don't move.
Aha, bo my jakby się z nią komunikujemy.
Leave me all alone, Kara. I can't. I can't.
Musisz podejść do przodu.
I can help you, Kara.
Właśnie, bo my się komunikujemy za pomocą jakby takich...
I can attract the guard's attention.
Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, no ale po prostu jakaś telepatia. Dobra, co ja mogę teraz jeszcze zrobić tu?
I can help you, Kara. I can attract the guard's attention.
Okej. Czyli kolejna osoba nam pomoże. Dobra, super, czyli po prostu trzeba zdobyć kilku takich...
Are they going to kill us, Kara? Are we going to die?
Nie, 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 gdzie ty jesteś? Spokojnie. Znaczy wiem, gdzie jesteś. Dobra, skłamiamy.
Of course not. They're just going to make sure we function correctly, that's all.
Trzeba ją odstresować lekko. I poszukajmy jeszcze jakiegoś androida.
What's behind these doors?
They just want to check us. They won't.
Przeprowadzić dywersję. Okej. W jaki sposób dokładnie musimy to zrobić? Czy ten dron jakoś uniknie wykrycia, czyli trzeba rozwalić drona.
Back in line.
Dobra, i teraz trzeba rozwalić drona, rozumiem? Żeby nas nie wykrył. Tak czy nie?
Is that for what? Back in line, I said.
O kurde, żebyśmy teraz nie zmarnowali tego.
Come on, get up. Get up or I'll shoot.
Aha, bo dobra, jestem głupi.
Androids are not authorized to move. Return to your line immediately or you will be destroyed.
Tak. Jak mamy się tego drona pozbyć?
Next time I'll shoot you, got it?
Kurde. Trzeba się jakoś tego drona pozbyć, tylko nie mam pojęcia jak. Koniec dywersji, no nie. Zepsułem. Dobra, co mogę jeszcze zrobić teraz? Co mogę tu zrobić, żeby... No tego drona, ale to nam nic nie da, musimy się jeszcze jakiegoś drona. Trzeba od razu uciec, tak mi się wydaje. Od razu zwiewamy.
What's the matter with him?
Kara!
Dobra, git, udało nam się.
I'm so scared.
Are you alright?
Mamy to.
Come on, move it!
Alice jest spokojniejsza teraz. Było warto. Jesteśmy teraz z nią przynajmniej te ostatnie chwile. Znaczy mam nadzieję, że nie ostatnie, ale no... Jest taka opcja. On dostał...
It took me a while to find you, Marcus.
Czy to jest Connor? Dobrze. Czy to jest kolejny Connor? Czy to jest ten, co spadł? Czekajcie, czy ja chcę... Nie, kontroluję Connora. Kontroluję Connora i nic nie robię. Lej go. Nie, nacisnąłem niechcący w ogóle. Dobrze, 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 dobrze. Czy ja na pewno steruję Connorem? Bo ja nie jestem tego pewien. Dobra, udało nam się. Dobrze wybrałem, bo no po prostu nie kontrolowałem go.
Not over, Marcus.
Misja nieudana, bardzo dobrze.
It will never be over.
Dobrze, dobrze, po prostu wiecie, no wybrałem tego Connora, no i specjalnie nic nie naciskałem, żeby on przegrał, bo jestem za Markusem. Kolejna fajna kombinacja. Uuu, ale ładnie. Leci. I po czołgu, czy tam jakimś innym wozie. Nie, to czołg. Okej, ile zostało jeszcze za żołnierzy wroga?
W każdym razie na pewno niewielu zostało. Okej, czyli chyba
The humans are abandoning the camp. We did it, Marcus.
co ja powiedziałem? Wchodzimy do obozu. Nice, udało się.
We won.
Tylko Marcus jest ranny chyba.
This is not a victory.
O, na razie wygraliśmy jakby pierwszą bitwę, no właśnie.
It's the beginning of...
No <laughs> przecież oni mają więcej armii. <clears throat> Centrum zwrotów numer 5. Co się teraz stanie? Czy oni tu wbiją wszyscy? Duma, odwaga razem. Duma.
Whatever happens, we fought for our dreams.
Dokładnie tak, walczyliśmy o marzenia.
We felt life flowing in our veins.
Chcieli być wolni.
No one can take that from us.
Kara też jest ranna.
Come on, inside now.
No kurczę, jesteśmy już teraz... Teraz jesteśmy my, to jest nasza kolej teraz. No to niedobrze, to niedobrze. Bardzo niedobrze, bo byliśmy na końcu, ale kurczę, znowu jesteśmy... Znaczy znowu jesteśmy teraz w środku. Mam nadzieję, że oni zdążą. Ale prawdopodobnie gdybym nie dołączył do Alice, to prawdopodobnie byłbym jeszcze, wiecie, miał jeszcze czas, bo Alice była z tyłu. Znaczy z przodu. Ale patrzcie, przyszli. Androidy przyszli nas uratować. Marcus nas uratował. Udało się, mamy to. Zobaczcie, ile mamy teraz jeszcze androidów. Mamy ogromną armię teraz. No to myślę, że to już jest koło 1000. Może być tyle. No bo zobaczcie, ile w tym obozie było osób. Androidów. Myślę, że jak połączą teraz siły, no to na pewno będzie łatwiej. No Alice jest postrzelona, znaczy Kara. Udało się. Żyjemy. Dobrze. Bardzo fajnie. Dobrze, że udało nam się tym Markusem tam tak dobrze sobie poradzić. Szkoda też, że Connora nie naprowadziłem na dobrą stronę. Na stronę androidów w sensie. Bo wiecie, bo ja chciałem jakby zostać takim...
And now we have just received some disturbing news from Detroit. What's happening, Joss?
Jakby...
Yes, Michael. Authorities have just announced that the Hart Plaza camp has fallen into the hands of the rebels, following some particularly violent fighting.
Nie chciałem, żeby ludzie, żeby tam, wiecie, dowódca, żeby ten Hank myśleli, że jesteśmy defektem. Więc po prostu ukrywałem to, ale no...
The deviants are thought to be freeing the androids inside the camp.
Jednak mój plan się nie udał.
If these reports are confirmed, The consequences could well be catastrophic.
Millions are fleeing the fighting.
No mogą być.
We are witnessing an exodus.
We hear that the fighting has come to a halt in Detroit. The armed forces are retreating to Fort Wayne to await reinforcements. The city of Detroit has fallen into rebel hands.
At dawn today, November 11th, 2038, Android Camp number 5 in Detroit was attacked by thousands of deviants.
Czajcie za 20 lat, 18 dokładnie. Co wy gadacie? Przecież nas było tylko kilkuset, a nie tysiąc.
Our armed forces put up a brave fight, but given the extreme violence of the attack, they were forced to retreat after suffering heavy losses.
Tysiące. Wyobraźcie sobie za 18 lat, że androidy po prostu nagle jest jakaś wojna w Ameryce i coś takiego dzieje się na żywo?
Fighting is breaking out all over the country to combat the android rebellion.
Nie wiem, masakra.
In the coming hours, I will address the Senate and convene an emergency meeting of the United Nations Security Council.
Czy wiecie, za 18 lat to może w Ameryce będą androidy, no ale my jesteśmy tak daleko w dupie, że może będą za 25.
Humanity is about to fight the most important battle in history, one that will lead to our victory or to our extinction.
Jeśli wiecie, w ogóle będą za tyle lat. W co w sumie wątpię. Znaczy może będą, ale na pewno nie aż tak świadome i tak dalej.
God bless you, and God bless the United States of America.
Tylko że my nie zamierzamy zabijać cywili, ani przejmować państwa, my tylko chcemy równe uprawnienia i tak dalej.
Today, our people finally emerged from a long night. From the very first day of our existence, we have kept our pain to ourselves.
Wiecie, my nie chcemy zabijać ludzi, nie chcemy przejmować Stanów Zjednoczonych, nie chcemy przejmować świata, my tylko chcemy, żeby ludzie nas traktowali dobrze.
We suffered in silence.
Pokazaliśmy, na co nas stać.
But now the time has come for us to raise our heads up and tell humans who we really are.
Więc muszą nas wysłuchać.
To tell them that we are people too.
No dokładnie.
In fact, we're a nation. A nation that has earned the right to live in freedom. And today begins the most challenging moment in our fight. Today begins a new struggle.
No i no, Marcus jest dobrym dowódcą.
We've showed them that we can prevail. So now they must negotiate with us as equals.
Szkoda, że Josh umarł.
If they really want peace, they must free all of us from every camp across this country. They must grant us civil rights and accept equality amongst humans and androids. Today will live forever in our memories because this is the day that androids made history.
Ale wiecie, to też jest trochę śmieszne, że armia, nie wiem, kilku tysięcy androidów jest silniejsza niż armia całych Stanów Zjednoczonych.
We are alive. And now, we are free.
Ale ważne, że się udało. Ważne, że Marcusowi się udało. No mamy ogromną armię, jak teraz na to patrzę. Zobaczcie, no po prostu stoi tu tyle androidów. Brawo, Marcus.
Tylko mogliby więcej modeli androidów stworzyć, żeby się trochę odróżniali od siebie. Okej, czy to jest koniec? Czy to jest koniec? Tak, to jest koniec. Koniec Detroit Become Human. Naprawdę dobrze mi się zagrało w tą grę. Wszystko zaczęło się od tego momentu, gdzie właśnie, gdzie ten Simon chciał zabić tę dziewczynkę. No a skończyło się na tym, że kurczę, no armia androidów <laughs> przejęła miasto. Nie wiem, mi ta seria naprawdę się podobała, ta gra jest naprawdę kozacka. Polecam każdemu, zresztą jeżeli ktoś oglądał wszystkie odcinki, no to wie. Myślę, że nie ma osób, którym się ta seria nie spodobała, ta gra. Seria może tak, ale myślę, że gra spodoba się każdemu. No i w sumie troszkę szkoda, że po tych jakichś, nie wiem, 20 odcinkach mniej więcej, <laughs> no, seria się kończy. Na pewno zagram w tą grę jeszcze raz, to na 100%, nie ma innej opcji. Poza odcinkami, ale zagram. Podejmę inne decyzje. Kurczę. No fajnie było, fajnie, fajnie się grało. Więc co, łapeczki w górę, komentarze. No i żegnam się z wami po raz ostatni w tej serii, w tej grze. Siema.